Dzień dobry.
Dzień dobry. Mamy tutaj dzisiaj wyjątkową okazję być świadkami otwarcia Centrum Historycznego poświęconego załogom i dokonaniom polskich lotników, a dokładniej mówiąc polskim załogom dywizjonów bombowych. To jest inicjatywa, która zrodziła się tutaj w RAF Ingham ponad 14 lat temu. Wyszło od grupy brytyjskich entuzjastów, którzy rozpoczęli od wykupu z prywatnych rąk części gruntu, które kiedyś stanowiło część bazy lotniczej RAF Ingham. I w tej to bazie trzy polskie dywizjony bombowe stacjonowały w czasie II wojny światowej. I od tego momentu, od tych sprzed 14 lat ten projekt został rozwijany, a dzisiaj mamy jego zwieńczenie w postaci otwarcia tego centrum, które stanowi de facto muzeum poświęcone polskim dywizjonom bombowym.
A jakie są dalsze plany? Czy jest jakieś plany rozbudowy? Jest teren obok, jest las, bunkry.
Na razie jakby mamy tą wystawę, która jest wystawą stałą. Wiem od osób, które stoją za tym projektem od początku, że ich ambicją jest rozwijanie tej wystawy. Jest też nawiązana współpraca, czy to z takimi instytucjami jak Muzeum w Dęblinie. Także ja <clears throat> zakładam, że ta ekspozycja będzie uzupełniana o nowe artefakty, o nowe części. Być może pojawi się też trochę więcej multimediów, ale już to, co dzisiaj obserwujemy, jest czymś zupełnie unikalnym, bo nie przypominam sobie, żeby była druga tego rodzaju instytucja, która tu jest poświęcona właśnie polskim załogom i polskim dywizjonom bombowym. W ogóle warto powiedzieć o tym, że Lincolnshire, czyli to hrabstwo, w którym się znajdujemy, ma bardzo duże tradycje, bo właśnie w bazach w okolicach Lincoln były w czasie II wojny usytuowane te bazy, w których stacjonowały załogi bombowców. Stąd właśnie ta tradycja dokumentowania i tradycja dbania o to dziedzictwo dywizjonów bombowych tutaj na terenie Lincolnshire.
Dziękuję za rozmowę.
Dzięki.